Impreza, impreza i impreza. I, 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 impreza.
Otula nas gdzieś, przy stole gdzieś. Jestem głodny wrażeń, nie zjada mnie stres.
Impreza.
Czy tego chcesz, czy nie? Dziś nocą zgubisz się. Nurkujemy we mgle, weź głęboki wdech.
Impra, impra, impra. Jedne to bliźniaczki, jedne to siostry, ja mama, dzieci tata.
Spakowałem rzeczy w plecak i Coś nas obserwuje z nieba.
Gdzie ten Tu jest impreza w moim domku.
Zapomniałem, że to Halloween.
Serdecznie zapraszam.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść.
A tamta wyciągnąłem domki. Tutaj happy birthday.
Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Yy, ty, na przykład ktoś napisał jej,
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść.
to ja się przyznaję, że dam mniejszy. Mniejsze, mniejsze, Lili, Kaylee, mama Kaylee, Kurde, Kaylee,
Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt. Pod łóżkiem siedzą strachy, nie patrz w dół.
gdzie jest mniejsze tam, a dziura woda.
Dzisiaj potwory z szafy wychodzą na dwór. Chcę się dobrze bawić, więc włożyłem strój. Na twarzy maska, by się lepiej wtopić tu. Choć nas gonią strachy, my się dziś bawimy znów. Goniły koszmary, ja chcę życie jak ze snu.
Tamta.
Ludzie jak wampiry nad ulicą dziś latają po bokach i chcą wkraść sny, więc dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść.
Idziemy jeść.
Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dobra.
Słyszą mnie ich szczęki, chciałyby mnie gryźć. Przerażające dźwięki, dusz Harley Quinn. To, to nie, nie dam się zwieść. Ściskam, nie dogonią mnie już nie. Jak Michael Myers dziś jestem niepokonany. Choć to nie jest moim życiem, to zapraszam na kanały. Chyba żyję w snach, obok leży Freddy Krueger. Już się nie obudzę, moje życie na YouTubie. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dzięki.
Przyda nam się coś, co się przyklei do magnesu.
I idziecie
Dobrze.
Mama, miałki.
do
Masz paznokcie, mama?
Na łowienie magnesu.
Mama? A e.
Łowimy na zmianę.
im, im, impreza.
Doskonale, króliczku. Tak, idziemy, Charlie.
Tam dwadzieścia.
Przyklejają do rzeczy, które są magnetyczne. <laughs> Ale nie do piłki, ani do kosza. Poszukiwałem magnetycznych rzeczy i upuściłem magnes Koko za kwietnikiem i nie mogłem go wcale wyjąć.
Trzysta.
Koko się złościła, a mi było bardzo przykro. Wtedy zrobiliśmy magnetyczne łowienie i wyciągnąłem magnes Koko kluczem. Czasem magnesy się nie przyklejają, a czasami robią klik i znowu się odnajdują. Magnesy to wielka rzecz.
Dom dwadzieścia.
Już idę, Bing.
Cześć.
Nic ci nie jest?
Nie.
Bing. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem. Bing idzie dzisiaj spotkać
To ma impreza moja.
Nie się białka będę, bo na maseczka mamo, tak?
Mhm.
No lepiej. To bingo oddaj.
Ale
Nie.
To jest komputer, mama? To jest komputer, mama? To jest,
Boże, nie mam czasu.
to jest komputer? To jest,
Weź to od szafy podnieś.
to jest komputer, mama? Tak?
Nie.
A to jest komputer? Możesz wziąć?
Tam jest drukarka.
To jest komputer, mamo. To jest komputer jeszcze, mamo.
Dobrze, nie przeszkadzaj mi teraz.
To jest komputer, mama? A ty mama lała? To co?
Słucham.
A co ty masz?
No.
Ja nie wiem, ciocia, jak ja mam się przygotować do tej Straży Granicznej.
Na co?
Jak ja, jak ja czytam w internecie, to mnie to przeraża.
Ale ja też nie wiem, ciocia. Te audio, ale wiedza o czym?
Cała wiedza, no. O całej Straży Granicznej, pytania i w ogóle. To, to jest nierealne, żebym ja się w dwa dni tego nauczyła.
A masz w ogóle... Y...
Pan Adam mi, mi on, wiesz, bo to on mi załatwił, on to mi przyspieszył. I on mówi do mnie, jeżeli oni już do ciebie zadzwonili, jedziesz do Gdańska, dlatego że tam jest główna centrala, tam mają barograf i w ogóle.
No dobra, wiem, no i to dalej. To
I mówi do mnie, że jak już do mnie zadzwonili na rozmowę, to mówi, to lada dzień mogą mnie wziąć do roboty tam, nie?
No to całe szczęście.
A, no i ja się pytam pana Adama, co to jest ta autoprezentacja.
Daj, daj, bo to jest chemia, daj to.
Weź nie do buzi! Się pytam, co to jest ta autoprezentacja, on mówi, no musisz przedstawić swoją osobę. Cały taki jakby swój trochę skrócony życiorys, jaka jesteś, dlaczego do straży.
A to, co w papierach napisałaś, pewnie to wszystko jakoś tam tak prawdomówna i może pod dużym radiografem cię to wezmą, dlatego to jest ta audio prezentacja.
Bo oni sprawdzają, czy ja jestem prawdomówna.
I, i potem będą zadawać
I druga sprawa jest taka, że e, ja nie mam czym jechać. Ja powiedziałam panu Adamowi, że w czwartek mnie nie będzie w pracy. I ja powiedziałam mu szczerze, że mi się nie przelewa finansowo, że nie mam pieniędzy.
No.
On powiedział, że mi załatwi kierowcę do Gdańska, ale co, ja na paliwo wydaję?
Zwariowali, banują mnie.
Ja sama stówę pożyczę.